Witajcie, witajcie. Nadszedł czas na taras. To było moje oczko w głowie. Już w tamtym roku chciałam zrobić taras, ale nie było na niego czasu, nie było po prostu kiedy tego robić. Ale w tym roku w końcu ogród jest prawie zrobiony, więc czas zabrać się za taras. Od roku obserwowałam na Instagramie, w ogóle w całym internecie takich inspiracji i spodobał mi się jeden właśnie zestaw wypoczynkowy i od tamtego roku o nim marzę. W tym roku chodziliśmy po różnych sklepach, siadaliśmy na takich zestawach wypoczynkowych, sprawdzaliśmy ceny. No i nie mogłam się na nic zdecydować, bo albo było niewygodne, albo mi się do końca nie podobało, bo my nie chcieliśmy nic z takich zestawów wypoczynkowych, jeżeli chodzi o ratan. Bardziej nam się podobało drewno, jakieś fajne poduchy. Ratan nie wchodził, technoratan nie wchodził w grę. I powiem Wam, że od roku właśnie podobał mi się taki zestaw TIMOR, on się tak nazywa, i jest ze sklepu Beliani. Jak pewnie niektóre dziewczyny oglądają Instagrama, to pewnie widziały ten zestaw, bo jest dosyć popularny, mi się bardzo podoba, jest idealny, jest w naszym stylu. Jest z drewna akacjowego i jest naprawdę piękny. Będzie pasował i do huśtawki, i do płotku, i w ogóle do tej całej szarości naszej, która jest na tarasie. Zestawu nie kupiliśmy. Odezwałam się do firmy Beliani, czy nie chciałaby z nami współpracować. No i firma Beliani powiedziała, że bardzo chętnie. I dla Was też również mam kod rabatowy na hasło kamilaig. I tutaj będzie w opisie, jak również tutaj się wyświetli za chwilę ten kod rabatowy i on jest na 10%. Do końca września jest ważny. Będę Wam czasami o nim przypominać na Instagramie, a teraz zapraszam na stronę, żebyście sobie zobaczyli. Nie będę dłużej Was zanudzać, opowiem Wam jeszcze coś, jak już złożymy. Zabieramy się za montaż. Jest to kanapa czteroosobowa, ale można zrobić z niej różne konfiguracje, ale to już zobaczycie w trakcie, jak będziemy to robić.
Jak widzicie, meble są już rozpakowane. Były bardzo dobrze zabezpieczone, a to dobrze, bo szły do nas ze Szwajcarii, więc troszeczkę musiały przejść drogi. Po odpakowaniu zauważyliśmy, że naprawdę jest świetne wykonanie. Nie ma tutaj żadnych, nie wiem, takich niedoróbek, jakichś takich uszkodzeń. Dbają też o szczegóły. Zobaczcie, nawet mają taką tabliczkę z nazwą swojej firmy. Fajnie to wygląda, zawsze takiego charakteru nadaje. Tak jak wspominałam, drewno jest akacjowe, jest olejowane, więc podejrzewam, że co roku będziemy musieli sobie je przeolejować, żeby zabezpieczyć porządnie nasze drewno. Poduszki są ze 100% poliestru, więc są wodoodporne, ale na takie duże deszcze one się nie nadają, więc trzeba by było je albo chować, albo najlepiej zrobić jakieś <laughs> zadaszenie. Wilgoć i jakiś taki drobny deszcz, nic im się nie stanie, ale no przy takich większych deszczach powinno się to jednak chować. Drewno jest odporne na wiatr, na promienie UV i na różne zabrudzenia. Jeżeli nawet jak się tam coś ubrudzi, to łatwo jest to zetrzeć. Poduszki możemy prać ręcznie, w letniej wodzie. A teraz zabieramy się za to, co lubimy najbardziej, czyli za montaż. Zaczniemy od stolika, a później będziemy lecieć po kolei. Cały narożnik będziemy sobie składać w jedną całość. Zobaczymy, jaka jeszcze będzie u nas konfiguracja, bo jeszcze dokładnie nie wiemy, ale też pokażemy Wam różne opcje, żebyście wiedzieli, jak to może wyglądać. Także zapraszam Was na...
Lubimy skręcać meble, więc to dla nas była sama przyjemność. Ile składaliśmy? Z pół godziny? No około pół godziny złożyliśmy wszystko, i stolik, i kanapę. Nie spodziewałam się takiego efektu, bo na zdjęciach to trochę inaczej wygląda, a na żywo jeszcze lepiej. Powiem Wam, że naprawdę prezentują się świetnie. Pasują mi do tego, co tutaj chcemy zrobić, jak chcemy zaaranżować cały ten taras. Są porządne, wygodne, naprawdę są bardzo wygodne. Są dosyć takie twarde, więc nie zapada się człowiek, więc to już zależy od gustu człowieka, czy jemu bardziej chodzi o miękkie, czy twarde, ale nam bardzo pasują. Myślę, że się będzie można tutaj fajnie rozłożyć. I teraz tak, z tymi fotelami można zrobić różne konfiguracje. Ta konfiguracja jest taką podstawową w sumie. To jest ten narożnik. Teoretycznie jest na 4 osoby, ale myślę, że tutaj 5-6 osób by się też można było zmieścić. Można zrobić też go w drugą stronę, czyli albo na lewo, albo na prawo, a zaraz Wam pokażemy jeszcze, jakie są konfiguracje. Można zrobić z tego taką małą rogóweczkę i do tego fotel. Można również zrobić dwie kanapy, na przykład naprzeciwko siebie. Jak również można z tego zrobić kanapę i fotel. Jak widzicie, możliwości jest mnóstwo. Każdy może sobie dopasować to pod swój taras, pod swój gust i pod swoje jakby potrzeby. Jeżeli chcecie, to możecie sobie te meble skręcić razem ze sobą, ale nieskręcone też są bardzo stabilne, nie ruszają się, nic się z nimi nie dzieje i w trakcie na przykład użytkowania możecie sobie zawsze przestawić. Są one lekkie, więc jedna osoba też spokojnie sobie da radę je przenieść.
Dobra, teraz przechodzimy do urządzania naszego tarasu i dajcie nam chwilkę, zaraz zobaczycie, co powymyślaliśmy, co jeszcze będzie, bo jeszcze nie wszystko do nas przyszło, ale to, co mamy, to teraz zaaranżujemy i mamy nadzieję, że Wam się spodoba. Takich zbliżeń na detale, tak jak mówiliśmy, tabliczka, świetnie to wygląda. Tak się prezentuje to drewno akacjowe. Zobaczcie. Jest takich rozmiarów akurat, żeby można było się tutaj kawki napić, postawić sobie jakieś kwiatki, jakieś doniczki, żeby było miło. Podoba mi się też ten bok, też taki jest fajny. Dosyć szerokie oparcie, wygodne. No i materiał tych poduszek. On jest taki szaro-brązowy. Słuchajcie, chwilę po rozłożeniu kanapy już jakieś ptaszysko próbowało mnie zdenerwować. Zobaczcie, tutaj musiałam zaprać, bo niestety nam narobił ptaszek i wszystko zeszło na szczęście. Jest tylko jeszcze na razie mokra plama. Jak wyschnie, to sprawdzimy, ale widzę, że już nie ma tego śladu, więc fajnie szybko zeszło. Dobrze, że to jeszcze nie zdążyło zaschnąć. Tak oto się to prezentuje. Jest jeszcze niedokończone, bo jeszcze przyjdzie taka mata, jeszcze musimy dokupić donic, kwiatków musimy dokupić. Oczywiście musimy jeszcze zrobić elewację, zadaszenie i to wszystko będzie później współgrało. Brakuje nam jeszcze oświetlenia na tarasie, jak widzicie, wisi na sznurkach. Ale wszystko z czasem zrobimy. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba. I my już tak od miesiąca tak zbieramy po kolei, po kolei te wszystkie rzeczy, żeby to wszystko tak urządzić. Brakowało nam właśnie tego wypoczynku, ale już jest. I mi się bardzo podoba, ja jestem zadowolona, w końcu mam gdzie siedzieć. W końcu mogę sobie odpocząć, poczytać książkę, o ile będę miała czas na to.
Pamiętajcie, że nasze tarasy mają być przedłużeniem naszych salonów, tak więc musimy tutaj stworzyć taki klimat, jakbyśmy siedzieli sobie u nas w domu. Ma być przytulnie, ma być tak, jak chcecie.
Teraz jesteśmy gdzieś tak w godzinach rannych, jest 10, koło 11 godziny. Zobaczcie, że słońce akurat dosyć mocno tutaj operuje. My mamy akurat tutaj salon od wschodu, tak więc o godzinie 13, 14 dopiero zaczyna się robić fajny cień, który da nam tutaj naprawdę takie ukojenie i będzie można się cieszyć ciepłem, aczkolwiek bez tego słońca. W przyszłości tutaj zrobimy jeszcze sobie zadaszenie. A Was serdecznie jeszcze zapraszamy na to, żebyście zobaczyli, jak ten taras będzie się prezentował o zmierzchu. W momencie, kiedy już będzie ciemno, zapalimy sobie te wszystkie lampioniki, będzie taki fajny klimat, światło, które będzie tutaj się tylko z świec wydobywało, a my będziemy sobie siedzieć i słuchać, jak natura gra swoją melodię.
Do zobaczenia wieczorem.